Przepraszam, chłopcy, futrzaste kajdanki zostawiłam w domu. Spokojnie. Tak wielu złoczyńców, a tak mało czasu. Kalibrowanie. Ruszam na miejsce zbrodni. Zbadajmy to. Widzę cel. Mam odpowiednie narzędzia. Nigdzie się nie schowasz. Uwielbiam dobrą pogoń. Mam go na celowniku. Oto długa spluwa sprawiedliwości. Najważniejszym narzędziem snajpera jest precyzja. I dobry sprzęt. Na tropie. Chcesz zobaczyć sztuczkę? Przepraszam, chłopcy, futrzaste kajdanki zostawiłam w domu. A! Jasne. Wolisz dobrego glinę czy złego? Kto nie chciałby mieć w dłoni spluwy? A! Ha! Całość to coś więcej niż suma części. Hmm. <laughs> Cel oznaczony. Ha! Ha! Chcesz spróbować raz jeszcze? Nie chciałabym tego tak zostawić. Bądź czujny jak pies podwójny. Ja? Spudłować? Nigdy w życiu. <laughs> Bum, trup. Pora na pojedynek? <laughs> Ha! A! Ha! Ha! A! Ha! Wow! Ha! Ha! O. <laughs> Ha! U!